Hej, witajcie, to jest SIMCITY. Witam was na moim terenie. To jest SIMCITY 5, to, które ostatnio wyszło. No i będę grał tutaj ze znajomymi. Tam są ich miasta. Ale jak na razie nikogo nie ma, także muszę sobie sam radzić. Zaczynamy budować nowe miasto. Tak myślę, od czego by zacząć. Może drogę niskiej gęstości? Nie, wjazd, wiecie co? Wjazd musi być w miarę taki duży. A nie, to jest jedna, to jest jedna, to nie ta. To dwupasmówkę. Nie, to nie. To, czekajcie, czekajcie. To która to jest ta? O, to jest ta aleja, dobra. Także taka aleja na wjazd by się przydało, bo wiecie, jakie są korki. Wiemy wszyscy chyba, jakie są korki na wjeździe, tak? Wytycz drogę od autostrady, mamy. I teraz tak, tu był raz. Tu by były strefy mieszkalne. Dobra, tu będą strefy mieszkalne, o tutaj. Zrobimy sobie domki. Jest popyt na co? Jest popyt na przemysł. Ale domki też, bo musimy mieć jakichś mieszkańców, tak? No i tutaj jeszcze połączymy sobie to. O tak. I tak. Okej. Tylko tu ciekawe, czy to będą światła, bo jak będą światła, to chyba nie będzie świateł. Chyba nie będzie. Dobra, dajemy tutaj też domki. Żeby mi się kasa nie skończyła. O, widzicie, ktoś się wprowadza, yeah! No i obok domków na pewno by się przydała jakaś szkoła, tak? Ja na razie tutaj zrobię miejsce. Tutaj będzie strefa, mniejsza strefa handlu. O, tutaj będzie przejazd dalej. Patrzcie, zrobimy tak. Strefa handlu. Tu będzie się handlowało. Jak na razie obligacji nie biorę, bo nie biorę. Wolę to wszystko ogarnąć tak, wiecie, bez tych kredytów wszystkich, nie? I tak, i tutaj jeszcze będzie strefa handlu. O, mój telefonik! Wow. Dobra, i tu jest strefa handlu. Tak to się tak nazywa? Strefa komercyjna, okej. Widzicie, zaczynają się nam wprowadzać ludzie. Także przydałaby im się woda. Tutaj gdzie będzie dużo. Dobra. Ktoś się cieszy? Oraz prąd. Wiatrowa, tylko nie wiem, jak u mnie tutaj z wiatrem. 10. Cały czas jest taki średni u mnie ten wiatr.
Ale wiecie co? Chyba w elektrowni wiatrowej, bo w spalinowej to jest okropnie, tak? Bo ludzie tam się strasznie... Elektrownia słoneczna. O. O, dobra, to biorę. To biorę, bo elektrownia słoneczna będzie dobra. Po pierwsze, ludzie się nie obrażą chyba. Początek problemu z budżetem, wyłącz usługi, podnieś podatki albo utwórz strefy. Dobra, ja wiem, jestem na minusie, ale to spokojnie, spokojnie. Damy im dziesiątkę. Muszę mi się tutaj po prostu pobudować, ale dobrze... O, co ten... Co tutaj? Halo? Info? Dobra. Witamy w elektrowni, hej! Można dodać panele. Miasto zbankrutowało. Dostępne opcje. Miasto nie może się rozwijać, dopóki nie rozwiążesz problemu. Wyłącz niektóre budynki. Co bym mógł wyłączyć? Nic nie chcę. Wezmę sobie obligacje. No, akceptujemy. No i co? No i co? O co z tym chodzi? Jak nie ma prądu? Zamknięty już zatrudniamy. Okej, to niech tam zatrudniają. Oczyszczalnie ścieków. Z oczyszczalnią ścieków <laughs> będzie problem, bo oczyszczalnia ścieków nie może być przy domkach. To wiem, bo już raz mi się tam ludzie denerwowali. Miałem koło domków zrobioną oczyszczalnię. Dobra, tutaj, okej, coś takiego. Chcę podzielić miasto na dwie części. Na część niebogatą i biedną, tylko na część przemysłu i produkcji tych wszystkich rzeczy oraz na domki. Mam nadzieję, że to wypali. I nie będą sami Rumuni u mnie mieszkać. Na razie jest lekki minus, ale wypracujemy to spokojnie. Jak wiadomo, miasto żyje z samego praktycznie handlu tutaj. Chociaż jeszcze może z rozrywki żyć. Nie chcę, żeby moi obywatele się tutaj obrazili. Także tutaj damy fabryki. Oby nie było kłopotów żadnych. Wysypisko śmieci. I powiem wam tak, zrobiłem się strasznie daleko od... Ładuję ogniwa, okej, niech ładuje. Spokojnie, już będzie prąd. Dalej. Tam coś płynie. Zrobiłem się strasznie daleko od moich miast. I tutaj ja jestem połączony tylko z jednym miastem. Jestem połączony z miastem, które się dopiero rozwija. Także nie mam jak na razie liczyć na wsparcie. Nie mogę liczyć.
Okej. Dopóki ziemia jest wilgotna, nic tam nie grozi. Simowie będą chorować. Rozumiem. Stałe przepływ wody, zero problemów. Zasilanie miasta. Okej. Co ja tu mogę dać? Mogę dać elektrownię. Te futurystyczne talerze są małe, wydajne i kosztowne. Mają znacznie większą moc niż podstawowe panele. Okej. Tu możemy dać znak energii. O, to może być dobre. Ujrzą znak, otworzą oczy. A tak panikują. Jak tu jest elektrownia? Chyba to dałem na odwrót, nie? A, tam. Dobra, chyba już nie mają problemów z tym. Zobaczmy, tutaj się jeszcze nie budują, ale jesteśmy na lekkim plusie. Wiecie, podniosłem podatek. I taka jedna mała rada dla was. Jeśli gracie w SIMCITY i macie problemy z pieniędzmi, robicie coś takiego. Tutaj tą całą drogę niszczycie, to które wybudowaliście, czyli to. Niszczycie, podnosicie podatki na max, czyli 20. I patrzycie. Simowie wcale nie będą płakać. Powiem wam, że to mnie zdziwiło, że oni nie płaczą. Im się to nawet podoba. <laughs> Także jak macie jakieś problemy z tym, to zróbcie tak. Tak w ogóle to nie wiem, ile będę to nagrywał. Tu jest jakiś zegarek w ogóle? O, jest tutaj godzina. Dobra, przyspieszmy sobie na dwójkę. Co tutaj? O, ratusz. Ratusz. Gdzie by się przydał ratusz? Ratusz by się przydał... Strefa mieszkalna zrobiłbym tutaj... Wiecie co? To jest droga Nie, nie tak, nie tak, nie, nie tak. Inaczej. Inaczej, inaczej, inaczej. Szczęście komercyjne jest nawet niskie teraz, ale to wszystko urośnie. Ratusz możemy dać tu. No wiecie co? No, tylko do której ulicy? Jak będą strajkowali, to tutaj. <laughs> Zobaczmy, co tam ratusz może. Strefa. O, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ciężka, miasto jest zbudowane, teraz trzeba je nazwać. Dobra, to jakie nazywamy? Jakie byście chcieli nazwę miasta, to podajcie po prostu w komentarzach. Napiszcie w komentarzu, jaką byście chcieli nazwę miasta. O, nawet są teraz szczęśliwi, tak? Rośnie, rośnie, dobrze. Wszystko rośnie, jak wszystko rośnie, to jest ok. Powiększmy jeszcze tą strefę. Tylko muszę uważać na zanieczyszczenia, bo tego bym nie chciał.
Opa, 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 opa. Teraz jeszcze zobaczmy sobie, czy domki są sprzedane, czy są for sale. Elektrownia jest głośna i wkurzająca, ale macie przynajmniej elektrownię, która miasta nie zanieczyszcza. Chyba nie zanieczyszcza, nie? To jest... Chyba jest dobrze. Szyb naftowy, wiecie co? Szyb naftowy. Ja w ogóle, jakby ktoś nie wiedział, gram od wczoraj. Wczoraj o 20 kupiłem SIMCITY. No strasznie, strasznie mi się podobało. Co, już jakieś strajki, czy archeologia zmieści na pustym terenie obok nas? Archeologię? To oszczędzi w naszym mieście miejsce na przemysł i sklepy, jak sądzisz? Dobra, co mam zrobić? Połącz miasto z placem budowy wielkiego dzieła, wyślij pracowników na plac budowy wielkiego dzieła, dostarcz metal 100 procesory. To wiecie co? Jak na razie tego nie zrobię. Ale co tutaj mamy? Prom kursujący przez wodę byłby fajny. Prom przez wodę? To miasto jest malutkie, mam nadzieję, że szybko się rozwinie. Trzeba czytać, co oni chcą. Elektrownia jest... Czy można budować takie rzeczy z dala od mojej własności? Okej, no okej, widzę, że z tą elektrownią są lekkie problemy, ale to naprawimy. Jak na razie musimy się rozwijać. Miasto musi mieć tutaj strefy mieszkalne. Jak na razie tylko strefy mieszkalne, tutaj nie, tutaj nie. Strefy mieszkalne murzynów, ale to się z biegiem czasu u nas po... The fuck is that? Ja robię to na pewno, a to nie jest to. A, wiecie co? To jest prosto? Czy to lekko nie skręciło? Chyba prosto. Dobra, i to dajemy tu. Połączymy to. Miasto jest malutkie. Każde miasto jest na początku malutkie, tak? Strefy. Dobra, tutaj zrobimy mieszkania. Ja potrzebuję mieszkańców. I potrzebuję... No, mogę też tutaj dać.